W ubiegłym roku miasto Pruszków osiągnęło wskaźnik odzysku odpadów na poziomie 27%. Wymagana wysokość tego wskaźnika w 2022 roku została określona na poziomie 25%. W tym roku gminy mają obowiązek uzyskać 35% odzysku. W przypadku nieosiągnięcia wskazanego procentu na gminę nakładane są kary, za które zapłacą wszyscy mieszkańcy. Zapytaliśmy pracowników MZO o to, dlaczego segregacja odpadów jest tak istotna i dlaczego powinniśmy o nią dbać we własnym gospodarstwie domowym.
Segregacja odpadów jest bardzo istotna dla nas, przede wszystkim w związku z takim szerokim pojęciem ekologii, czyli tego, co możemy odzyskać z produktów z poszczególnych etapów segregacji. Na przykład z worka niebieskiego przy recyklingu i odpowiednim odkładaniu czystych papierów do tego worka możemy odzyskać papier, czyli nie musimy, myśląc tak już bardzo łopatologicznie i prosto, ścinać nowych drzew, tylko odzyskać ten papier, który odpowiednio segregujemy. Jest to istotne dla nas, dla naszego gospodarstwa domowego. Nie ponosimy wtedy większych opłat za odpady, czyli osiągamy odpowiedni poziom recyklingu, ale również czysto ekologicznie, patrząc na naszą naturę, która już tak jest nadszarpnięta, po prostu chodzi o dbałość o surowce naturalne.
Najczęstsze błędy w segregacji odpadów dotyczą nieprawidłowego umieszczenia surowca w specjalnie przeznaczonych do tego workach i pojemnikach. Przypominamy, że na stronie internetowej www.mzo.pl znajduje się specjalna wyszukiwarka, która ułatwi segregację śmieci. Korzystając z tego narzędzia w łatwy sposób możemy dowiedzieć się, jak segregować szkło, metale i tworzywa sztuczne, papier, bioodpady, odpady zielone, popiół, elektroodpady, odpady niebezpieczne czy tak zwane odpady niesegregowane.
W każdej gminie jest punkt selektywnej zbiórki odpadów, tak zwany PSZOK. Każdy mieszkaniec ma możliwość oddania tych odpadów do tego punktu. Punkt PSZOK znajduje się przy naszej firmie, czyli Pruszków, ulica Stefana Bryły 6. Tutaj możemy oddać wszystkie odpady, które nie powinny się znaleźć w zmieszanych odpadach komunalnych, czyli igły, lekarstwa, AGD, odpady wielogabarytowe, czyli meble oraz gruz.
Zapytaliśmy Miejski Zakład Oczyszczania w Pruszkowie o dobre praktyki, które każdy z nas może na co dzień stosować we własnym domu, aby zadbać o segregację odpadów i zwiększyć poziom dbania o środowisko.
Każdy z nas codziennie powinien myśleć o tym, co może zrobić dla siebie, dla własnego gospodarstwa domowego, jeśli chodzi o takie proste nawyki ekologiczne. Najłatwiej myśleć o tym nawet przy robieniu zakupów, czyli brak korzystania z torebek foliowych, zabranie ze sobą torebek czy toreb na zakupy, korzystanie ze szklanych butelek, nie kupowanie butelek w plastikowych opakowaniach. Można przecież to zastąpić dzbankami filtrującymi czy bidonami filtrującymi. Myślę, że myślenie o ekologii jest tak szerokie, że każdy znajdzie dla siebie sposób i znajdzie taką jedną czy dwie miłe rzeczy, które może robić na co dzień, aby myśleć bardziej przyjaźnie o środowisku i o tym, co jest dla niego dobre.
Wielkie zmiany zaczynają się od małych kroków, dlatego zachęcamy mieszkańców gminy Pruszków do rozsądnego podejścia w kwestii segregacji odpadów. Dołączamy się do apelu Wydziału Ochrony Środowiska i MZO, aby wszyscy mieszkańcy dzielili odpady na poszczególne frakcje przed ich wyrzuceniem do pergoli śmietnikowej. Prośbę kierujemy szczególnie do mieszkańców zabudowy wielorodzinnej, gdzie segregacja odpadów wymaga większego nakładu pracy niż w budynkach jednorodzinnych. Tylko wspólnie możemy osiągnąć tegoroczny cel, który będzie dużym wyzwaniem dla nas wszystkich.